Dzisiaj chciałem pokazać Wam taką dosyć łatwą, a zarazem ciekawą zagadkę na inteligencję, którą możecie zadać praktycznie każdemu, dysponując najlepiej kratkowanym papierem i długopisem. Chodzi o to, żeby zaznaczyć w równej odległości 9 punktów, tak na bazie kwadratu, tak jak ja zrobiłem to właśnie na tym kratkowanym papierze. I polecenie jest takie, żeby przyłożyć długopis do jednego z tych punktów i narysować 4 linie, tak aby połączyć wszystkie 9 punktów. Czyli to byłaby jedna linia, druga linia, trzecia linia i czwarta linia. Niedozwolone jest rysowanie linii oddzielnych, to znaczy narysuję jedną, drugą, trzecią linię. Tak nie można zrobić, no bo wtedy w szczególności najłatwiej nawet trzema liniami byśmy byli w stanie połączyć te punkty. Także bez odrywania ręki od kartki papieru, czterema liniami należy połączyć te 9 punktów, no i to jest ta zagadka. Spróbujcie się samodzielnie nad nią chwilę zastanowić, jak wykonać to polecenie, a ja za chwilę podam wskazówkę, a następnie rozwiązanie. Wskazówka do tej zagadki jest taka, aby pomyśleć tak trochę szerzej, nie zamykać się tylko w obrębie tego pola wyznaczonego przez te 9 punktów. Zastanowiliście się? No to teraz podaję już pełne rozwiązanie. Mam nadzieję, że wszyscy znaleźliście samodzielnie to rozwiązanie. Zagadka jest naprawdę ciekawa i jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś bądź nie zrobiłaś, to polecam jeszcze chwilę się nad tym zastanowić, bo naprawdę przynosi satysfakcję, jak się samemu wymyśli ten sposób na połączenie tych 9 punktów czterema liniami. A odpowiedź jest taka. No zaczynamy od na przykład tego punktu i lecimy tak, że wychodzimy poza ten kwadrat, no i dalej lecimy w taki sposób, też tutaj wychodzimy poza kwadrat, dalej lecimy tędy, no i na końcu tak. No takich wariantów na połączenie w ten sposób tych 9 punktów jest kilka, możemy zacząć z innego punktu niż koniecznie z tego z dowolnego narożnika, a nawet możemy zacząć z takiego punktu środkowego. Wtedy też wszystkie punkty zostaną połączone. Tak na zakończenie jeszcze podam troszeczkę inny wariant tej zagadki. Jeżeli nasze punkty nie są takimi punktami, punktami, tylko to są małe koła, gdybyśmy powiększyli średnicę tych punktów, ja to zrobię teraz, to istniałoby jeszcze takie rozwiązanie nawet na 3 linie, mianowicie zaczęlibyśmy gdzieś daleko i narysowali taką linię, która przechodzi przez pierwszy punkt lekko z góry, przez drugi w środku, przez trzeci na dole. No i potem powtórzyli tę operację w drugą stronę i potem jeszcze raz w trzecią stronę. No mi tutaj wyszło już tak dosyć na styk, ale to przez to, że nie odjechałem wystarczająco daleko. Gdybyśmy te linie narysowali takie prawie poziome, no to wtedy przecięlibyśmy wszystkie 9 punktów tak na 3 razy. No ale oczywiście to jest wersja zagadki w sytuacji, gdy punkty nie są punktami, a chociażby małymi kołami.
Także taka trochę naciągana wersja druga, no ale oryginalne zadanie jest takie, że mamy 9 punktów, które nie mają swojego pola, no i wtedy czterema liniami można je połączyć, tak jak pokazaliśmy kolorem czerwonym.